Dawno, dawno temu, za górami, za lasami, bo tak zaczynają się wszystkie historie, leżało rozległe państwo. A w jego stolicy żył sobie cesarz, który wprost ubóstwiał ubrania, uwielbiał się stroić, nie potrafił myśleć o niczym innym. Cały swój czas i całe oszczędności
Zresztą nie tylko swoje.
poświęcał na kupowanie i przymierzanie ubrań. Kraj, którym rządził, nie był specjalnie bogaty. Nie było tam kopalni złota, ani złóż ropy naftowej, a nawet w bajkach pieniądze nie rosną na drzewach. Potrzebowano szkół i szpitali, dróg i kolei, a ludzie błagali o pracę.
Nie mamy nic w królestwie pracy brak, pozostał głód, płaczą nasze żony, a dzieci wciąż myślą, dajcie jeść, nasz cesarz o nic nie dba, bawi się. I tak dzień w dzień u pałacowych bram czekamy, aż wreszcie lepszy dzień nadejdzie. Będzie praca, będzie chleb, szpitale, szkoły, kolej, pełny sklep. Nie mamy nic w królestwie pracy brak, pozostał głód, wokół płaczą nasze żony, a dzieci wciąż myślą, dajcie jeść, nasz cesarz o nic nie dba, bawi się. I tak dzień w dzień u pałacowych bram czekamy, aż wreszcie lepszy dzień nadejdzie. Będzie praca, będzie chleb, szpitale, szkoły, kolej, pełny sklep.
Ależ dbam! Naprawdę dbam!
Jeśli nawet, to i tak miał na głowie inne sprawy. Ubrania. Nic tylko się ubierał.
I rozbierał.
Jak dzień długi.
Wygląd się liczy. Człowiek na moim stanowisku.
Pewnego dnia w stolicy cesarstwa pojawili się dwaj nieznani przybysze, Janek i Tomek. Weszli przez bramę miejską, przespacerowali się głównymi ulicami miasta i stanęli u wrót pałacu, strzeżonych oczywiście przez uzbrojonych po zęby strażników.
Jesteśmy strażnikami pałacu.
Nikt tędy nie przejdzie bez odpowiednich dokumentów z odpowiednią pieczątką.
O tak! W rzeczy samej pieczątki są nieodzowne.
Jaki sens miałoby trzymanie strażników, gdyby nie było dokumentów do sprawdzania?
I jaki sens miałyby dokumenty, gdyby nikt ich nie sprawdzał?
Straż to my, my to straż i sprawdzamy, czy zdjęcie jest, opis jest, pieczęć zaraz chyba także jest. Uf, dobrze się złożyło, weź proszę dalej, ale jest jedna rzecz, która serca nam bardziej niż reszta spraw cieszy, a rzecz ta to pieczęć tak, pieczątka ta, odpowiednia pieczęć to nam smak. Straż to my, my to straż i sprawdzamy, czy zdjęcie jest, opis jest, pieczęć zaraz chyba także jest. Uf, dobrze się złożyło, weź proszę dalej, ale jest jedna rzecz, która serca nam bardziej niż reszta spraw cieszy, a rzecz ta to pieczęć tak, pieczątka tak, odpowiednia pieczęć to nam smak.
To jak się tu dostaliśmy?
Nikt nie sprawdził naszych dokumentów.
Nikt nie sprawdził waszych dokumentów?
Nie, po prostu weszliśmy.
Po prostu weszliście do pałacu cesarskiego?
Za co strażnicy dostają pensję, jeśli wpuszczają do środka byle kogo?
Skandal!
Coś trzeba z tym zrobić.
Kto za to odpowiada? Czy straże nie powinny zatrzymać tych ludzi? Od momentu, w którym przekroczyli próg, to nie my jesteśmy za nich odpowiedzialni.
Tylko szambelan.
A tymczasem Janek i Tomek byli już w środku. Przeszli przez przepyszny dziedziniec, wdrapali się na ogromne schody i trafili do rozległego korytarza, wielkiego jak sala balowa.
Byliście kiedyś w cesarskim pałacu? Bo my nie.
Nigdy nie widzieliśmy czegoś takiego. Lustra od podłogi do sufitu.
I kryształowe żyrandole. Każdy przynajmniej setką świec.
Ależ muszą być piękne, kiedy się je zapali.
Są, są, wierzcie mi, piękne. Jestem za nie odpowiedzialny. Jestem cesarskim szambelanem.
Szambelan jest odpowiedzialny za wszystko, co się dzieje w pałacu, za właściwy, gładki bieg rzeczy.
Tak, jestem.
A czy jest odpowiedzialny za strażę u bram?
Strażę u bram?
To ci żołnierze, którzy powinni zatrzymywać niepowołane osoby, które próbują dostać się do środka.
A dlaczego pytacie?
Bo ci dwaj właśnie weszli, nie okazując żadnych dokumentów.
Naprawdę?
Naprawdę.
Ktoś inny jest za nich odpowiedzialny. Jak mniemam. Ja na pewno nie. Ktoś inny, ale nie wiem kto. Tak czy owak, proszę wybaczyć. Muszę załatwić w biurze kilka ważnych spraw.
Ważnych spraw? Jakie sprawy mogą być ważniejsze od tej?
Chodźmy za szambelanem.
Oby on doprowadził nas do cesarza.
Na samym końcu korytarza widać było kolejne wielkie drzwi, przed którymi stało mnóstwo ludzi z rozmaitymi kwestionariuszami, listami, podaniami, papierkami. Wszyscy nagle odwrócili się i popatrzyli na Janka i Tomka z głęboką niechęcią.
I tak będą musieli stanąć w długiej kolejce, jeśli chcą z nim porozmawiać.
No to sobie poczekają. W kolejce stoją całe setki ludzi.
Niektórzy od tak dawna, że są cali w pajęczynach.
I komu to mówicie? To ja muszę ich czyścić. Myślę, że stary generał nie żyje.
Czemu?
Raz na miesiąc odkurzam go ściereczką. Ma na piersi takie piękne medale. Powinny być widoczne. Dziś rano odpadł mu nos. Często to się zdarza, ale dziś nawet nie próbował go podnieść.
Zaiste. Dziwne.
Nader osobliwy.
Obrzydliwy staruch.
Widzicie mnie, jak stoję tu? Lecz kiedyś armię wiodłem w bój.
Nie zawsze było tak. W szarży, w pierwszym szeregu. W niepowstrzymanym biegu.
Lecz teraz stoi tutaj wrak.
Nie zawsze było tak. Lecz teraz stoi tutaj wrak. Nie zawsze było tak. W kolejce mija mi tu czas. Ktoś wciąż popycha mnie. Wzywają nieraz kogoś z nas. Czy ktoś mnie wezwie?
Kiedyś chodniki słali.
Królowie mnie ściskali, lecz teraz stary, nie mam szans. Minęła sława ma. Lecz teraz stary, nie mam szans. Minęła sława ma.
Spójrzcie, co tych dwóch tam wyczynia.
Przypchali się na początek kolejki.
Co za bezczelność!
Zaraz chyba zapukają do drzwi.
Szambelanowi to się nie spodoba.
I tak właśnie Janek i Tomek stanęli przed samym wejściem do biura szambelana. Na drzwiach widniał napis: nie pukać, nie przeszkadzać, czekać na wezwanie.
Tomku, co znaczy ten napis na drzwiach?
Nie mam pojęcia. To chyba po łacinie. Nigdy nie uczyłem się łaciny. Tak czy owak, zapukajmy.
Zapukali i weszli do biura. Szambelan siedział za wielkim, pustym biurkiem, na którym stała tylko olbrzymia patera z tortem czekoladowym. No, z połową tortu, bo reszty już nie było. Szambelan pożerał właśnie drugą połowę, popijając ją kawą z maleńkiej filiżanki.
Pozwólcie, że was oświecę, moi niedouczeni przyjaciele.
Na drzwiach napisano: nie pukać, nie przeszkadzać, czekać na wezwanie. Nie widzicie, że jestem zajęty poważnymi sprawami?
Kto jak kto, ale szambelan powinien chyba wiedzieć, że nie mówi się z pełnymi ustami. A te okruszki czekolady na całym gorsie koszuli oburzające. Janek i Tomek rozejrzeli się dookoła. Obok szambelana stali trzej chudzi urzędnicy, a pośrodku, na podłodze, leżała cała sterta nieotwartych listów. Prawdziwe morze nieczytanych kartek.
Proszę wybaczyć, że panu przeszkadzamy.
Ale chcielibyśmy się zobaczyć z cesarzem.
Chcą zobaczyć się z cesarzem.
Nie można tak wejść i zażądać audiencji u cesarza.
Za kogo oni się mają?
A czemuż to cesarz miałby chcieć widzieć was na oczy?
Jesteśmy tkaczami, mistrzami w naszym fachu.
Wszyscy wiedzą, że cesarz uwielbia...
Ha, skąd wiecie, co uwielbia cesarz?
Jesteście tylko tkaczami.
<laughs> Kimkolwiek byście nie byli, musicie poczekać na swoją kolej, jak każdy.
Nawet generałowie. Czasem dwa lata.
Czasem trzy.
A czasem znacznie dłużej.
Każdą sprawę powinno się załatwiać we właściwy jej sposób.
I całe szczęście, że takie sposoby istnieją.
W przeciwnym razie panowałby straszny bałagan.
To właśnie nazywamy protokołem. Jeśli pytalibyście o moje zdanie, to uważam, że powinniście posłać pismo do szambelana.
Znakomita rada, wasza miłość.